Monika Gering, witam w środowym wydaniu programu lokalnego. Rozpoczynamy od wydarzeń, w których powiemy o wizycie księdza Isakowicza-Zaleskiego, badaniom na wykrycie wirusa brodawczaka, a także o medalach zdobytych na Olimpiadzie Seniorów przez Zgierski Uniwersytet Trzeciego Wieku. Rozpoczynamy od tematu, o którym poinformowali nas Państwo. Panujący od kilku dni upał daje się we znaki wszystkim. Wczorajszy skwar dokuczył szczególnie oczekującym w długim szeregu pacjentom, którzy mieli zamiar zapisać się na refundowane rehabilitacje. Czy N F Z nie potrafi znaleźć leku na ciągnące się kolejki? Ze zestresowanymi pacjentami rozmawiała Beata Piechota.
Ten widok przypomina kolejki towarzyszące zakupom w epoce P R L u. Dzieje się to jednak teraz, w dwudziestym pierwszym wieku. Długie kolejki oczekujących na rejestrację wizyt u specjalistów, które refundowane są z Narodowego Funduszu Zdrowia, to stały element funkcjonowania tej instytucji. Wiedzą to wszyscy Polacy korzystający z usług funduszu. Wiedzą to zgierzanie, którzy podczas ponad trzydziestostopniowego upału oczekiwali w kolejce do jednego z centrów medycznych.
W upale i od godziny czwartej rano.
Jest pęd ludzi z całego Zgierza, którzy byli u lekarza w marcu na badaniach, a teraz w czerwcu zapisy.
Zgierzanie oczekiwali w długiej kolejce godzinami, by zapisać się na rehabilitację. Niektórzy z taką sytuacją spotkali się po raz kolejny.
Zapisują teraz od lipca do grudnia. No więc jak będą mieli komplet do grudnia, no to już koniec. Dlatego każdy się spieszy, no żeby się zdążyć załapać w tym czasie. Jak od marca się czeka, jak ja mam skierowanie od marca wypisane, a nie zapisywali, no to muszę czekać, nie? I teraz jakbym się nie załapała, no to szok.
No właśnie, jeszcze będzie wesoło, jak dojdziemy.
To jest tragedia.
I klops.
Zawsze to tak wygląda. Można przyjść jutro i pojutrze, ale wtedy już można się nie dostać.
Dlatego też pacjenci zjawili się pod placówką medyczną pierwszego dnia zapisów. Kłopoty zdrowotne większości z nich sprawiały ogromną trudność podczas oczekiwania.
Ledwo żyję po operacjach i siedzę i czekam.
Czas oczekiwania jeszcze z pięć godzin, a stoimy już tutaj pięć.
Czy to jest Starzy ludzie tak jak ja. I co? I teraz stać, no to właśnie nabędziemy się dopiero choroby.
Jedni wytrwale zajmowali swoje miejsce w kolejce, drudzy rezygnowali.
Jedzie pan po żonę, żeby pana zamieniła?
Tak, Tak, żeby mnie zmieniła, bo na pierwszą do lekarza jestem znowu ustawiony i muszę teraz jechać, żeby mnie zamieniła, bo tutaj jeszcze ze trzy cztery godziny stania. No.
Wolę gdzieś za prywatnego pójść, zapłacę te dwadzieścia złotych dwa razy, trzy razy. By pani spokój, przecież to jak w komunie za kiełbasą.
Większości społeczeństwa nie stać jednak na leczenie prywatne.
Pan już zapisany?
Tak.
Długo pan czekał?
Piątej.
Nie, od szóstej. Po pół do szóstej tak.
No, mała
No to dopiero teraz. No jest trochę to jest paranoja, to co się tu dzieje. Tak powinno być. My już przechodzimy rehabilitację teraz.
Żeby dali nam pieniądze na to, żebyśmy mogli się leczyć prywatnie, każdy by poszedł bez łaski. Ale niestety do emerytury dołożą dwadzieścia złotych, a jeden zabieg kosztuje piętnaście, dwanaście. dziesięć zabiegów to tej, tego, co dokładałem do emerytury, to by człowiek musiał głodny chodzić i albo by poszedł pod most spać.
Trzeba mieć zdrowie, by móc chorować. Czy kilku lub kilkunastomiesięczny czas oczekiwania na leczenie musi być normą? Niegdyś czekaliśmy w kolejkach za mięsem, dziś czekamy w kolejkach za zdrowiem. Tyle że zdrowie niestety nie zawsze jest cierpliwe i łaskawe, a bez niego trudno się obejść.
Ponieważ dyrekcja placówki nie chciała z nami rozmawiać, do tematu powrócimy już wkrótce, pytając o wyjaśnienie Łódzki Oddział Narodowego Funduszu Zdrowia. I przechodzimy do kolejnego tematu. Paradoksem naszych czasów jest to, że młodzi ludzie często marnują zdrowie, siedząc przed komputerami i pochłaniając tony chipsów, podczas gdy seniorzy zaczynają dbać o swoją kondycję. Najlepszy przykład – wyjazd z Zgierskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku na Olimpiadę do Łazów, skąd przywieziono czternaście medali, w tym dziewięć złotych. Szczegóły Kuba Niedziela.
Uniwersytety trzeciego wieku dbają nie tylko o rozwój intelektualny swoich studentów. Obok wykładów z historii sztuki czy psychologii organizowane są zajęcia wspierające kondycję fizyczną seniorów. W jakiej formie są słuchacze uniwersytetów, można było podpatrzeć dwudziestego czwartego maja podczas szóstej Olimpiady Sportowej w Łazach, imprezy przygotowywanej specjalnie dla seniorów.
To nie jest skakanie w worku i przeciąganie liny. Są to konkurencje najbardziej prawdziwe, najbardziej zawodowe, profesjonalne, z profesjonalną kadrą sędziowską.
Startowano w dziesięciu dyscyplinach, między innymi biegano, pływano, ścigano się na rowerach. Zgierska reprezentacja, licząca czterdziestu zawodników i dwudziestu kibiców, wyjazd może zaliczyć do udanych. Zdobyto czternaście medali, w tym aż dziewięć złotych. Wyróżnienia przywieźli nawet mało doświadczeni zawodnicy.
Pierwszy start siedemdziesiąt plus.
Przygotowywać się specjalnie nie. Chodzę po prostu na gimnastykę w wodzie dwa razy w tygodniu. Przy okazji mam możliwość po prostu popływać trochę.
Drużynowo Zgierz zajął drugie miejsce i to na czterdzieści sześć startujących zespołów. W majowej olimpiadzie wzięło udział osiemset pięćdziesięciu zawodników, nie tylko z Polski.
W tym roku była bardzo duża konkurencja w strzelaniu. Było dziewięćdziesięciu sześciu zawodników z trzech krajów, czyli my, z Austrii i, i Słowenii.
Niestety, z uwagi na zawirowania polityczne nie dotarła drużyna ukraińska, na którą bardzo czekano. Mimo sportowej rywalizacji, klimat imprezy w Łazach sprzyja integracji.
Tam są ludzie serdeczni, starsi, młodsi, ale atmosfera wspaniała. Nie mówiąc o tym, że Bozia nam też pogodę ładną dała, chociaż później troszeczkę nam zagrzmiało.
O czym najlepiej pamiętać będą uczestnicy wyścigu rowerowego, dyscypliny, która zaczęła przypominać sport ekstremalny.
Wszyscy wyglądali jak nieboskie stworzenie. Ja wziąłem taki rower z błotnikami, a niestety szosowy na cienkich oponach, na dwadzieścia osiem i makabra było tam jechać. Później jeszcze na końcu, tam gdzie było zawsze błoto, to były kałuże, pod spodem jakieś wyboje.
Tym niemniej wyścig udało się ukończyć. Zgierz, oprócz dużej ilości medali i dobrego miejsca zespołowego, wyróżnił się jeszcze jednym elementem.
Mieliśmy jeszcze najstarszego zawodnika w ogóle w olim-, biorącego udział w olimpiadzie. Był to pan Kazimierz Mrówczyński, rocznik tysiąc dziewięćset dwudziesty drugi. Tak, tak, nie pomyliłam się. Pan ma dziewięćdziesiąt dwa lata.
Zawsze chodzę dwa razy, dwa razy w tygodniu na basen. Przepływam około tysiąc pięćset metrów. Ja. To znaczy się środa i piątek. Teraz się szykuję na zawody do Olsztyna, także więcej treningu.
Jedni zawodnicy przygotowywali się regularnie na basenie, inni wykorzystywali moment opieki nad dziećmi.
Ten trening to był z moim dwuletnim prawnuczkiem, ponieważ pokój ma sześć metrów długości, więc my od ściany do ściany, żeby sześćdziesiąt metrów, to musieliśmy dziesięć razy. No więc wnuczek, do, prawnuczek do startu gotowi, hop! I on pierwszy, a ja <laughs> za nim.
Każda metoda jest dobra, by osiągnąć zadowalające wyniki. Nie byłoby medali, gdyby nie wsparcie kibiców. dwadzieścia osób pojechało specjalnie do Łazów, aby dopingować przyjaciół. Był i wzbudzający szczególne zainteresowanie Jerzy ze Zgierza, był i oryginalny okrzyk.
Drużyna Jeża ze Zgierza ma siłę byka i honor rycerza. To jest nasze motto całe Łazów.
Szósta olimpiada za nami, czas myśleć o następnej.
Za rok myślę też, żeby z ochotą wystartować.
Aby bronić zdobytych tytułów i ewentualnie poprawiać wyniki. Podczas sezonu wakacyjnego Zgierski Uniwersytet Trzeciego Wieku planuje organizację wycieczek rowerowych. A już dwudziestego drugiego czerwca w Miejskim Ośrodku Kultury odbędzie się uroczyste zakończenie roku szkolnego.
Wkrótce też powiemy Państwu o przygotowaniach Zgierskiego Uniwersytetu do nowego roku akademickiego. I zmieniamy temat. Urząd Marszałkowski w Łodzi realizuje nowe zdrowotne programy profilaktyczne. Przeznaczył na nie ponad milion złotych. Jeden z programów obejmuje wczesne wykrywanie zakażeń wirusem brodawczaka ludzkiego H P V. Z badań mogą skorzystać także zgierzanki. Szczegóły Beata Piechota.
Wirus brodawczaka ludzkiego wywołuje raka szyjki macicy. Badania wykrywania wirusa są kosztowne. W ramach programu zdrowotnego realizowanego przez Urząd Marszałkowski w Łodzi kobiety z naszego województwa poddać badaniu mogą się nieodpłatnie. Program realizowany jest w Miejskim Zespole Przychodni Rejonowych w Zgierzu. Zakłada przebadanie około siedemdziesięciu kobiet w wieku od trzydziestu do sześćdziesięciu pięciu lat.
Badanie jest bardzo proste, bo pobiera się tak jak cytologię profilaktyczną każdej kobiecie okresowo, plus, plus z tego samego materiału pobieramy na badanie wirusa. To jest badanie genetyczne, nie robi, robi to wyspecjalizowane laboratorium w Warszawie. Są czynniki, które, które predysponują do tego typu infekcji.
Czynnikami takimi są liczne porody, zmiany partnerów seksualnych, stany zapalne, a nawet palenie papierosów. Warto skorzystać z badania i być pewnym stanu swego zdrowia.
Nie korzystałam jeszcze, powiem, do tej pory.
Ale może się?
Może, może się skuszę i skorzystam.
Warto skorzystać, no tak.
By być po prostu pewnym, że się jest zdrowym.
Na Kopernika się leczę, to tam nie potrzeba darmowych. Żadnych badań tutaj nie chodziłem.
Lekarze apelują, by stosować profilaktykę. Pani Małgorzata już skorzystała z programu.
Profilaktyka no to jest to, co powinniśmy się badać, tak, kontrolować. Jeżeli jest taka możliwość, to trzeba z tego skorzystać. Można uniknąć chorób, tak, takich groźnych jak choroby raka.
Istnieją szczepionki przeciwko wirusowi H P V. Szczepieniami objęte są dziewczęta, które nie rozpoczęły jeszcze inicjacji seksualnej. Cykl szczepionek jest jednak drogi, waha się od tysiąca do tysiąca pięciuset złotych, dlatego też nie wykonuje się ich zbyt często.
Centralny Rejestr Nowotworów rejestruje w Polsce trzynaście zachorowań na raka szyjki macicy na sto tysięcy kobiet, ale z tego siedem umiera.
Program wczesnego wykrywania wirusa realizowany jest w przychodni rejonowej numer trzy przy ulicy Łęczyckiej oraz w przychodni numer jeden przy ulicy Fijałkowskiego. Badania wykonywane są w różnych dniach o różnych porach. Rejestracja odbywa się osobiście w placówkach medycznych lub telefonicznie.
Ksiądz Isakowicz-Zaleski od lat związany jest ze Zgierzem. Podkreśla zasługi miasta na rzecz osób niepełnosprawnych. Ostatnio pojawił się w sali kominkowej Towarzystwa Śpiewaczego Lutnia, by podzielić się faktami i refleksjami na temat ludobójstwa Polaków na południowo-wschodnich kresach drugiej Rzeczypospolitej. Beata Piechota.
Ksiądz Tadeusz Isakowicz-Zaleski wielokrotnie gościł w naszym mieście jako autor książek. Został nawet honorowym obywatelem Zgierza. Często zapraszany jest do prowadzenia prelekcji i w tym celu ostatnio odwiedził Zgierz. Ksiądz Isakowicz-Zaleski wziął udział w wykładzie zorganizowanym przez klub imienia Romana Dmowskiego i Łódzki Klub Myśli kropka p l. W lipcu mija siedemdziesiąta pierwsza rocznica ludobójstwa Polaków na Kresach i ten temat poruszony został właśnie podczas wykładu.
Ten temat właściwie jest znowuż zapominany i zamilczany przez polityków, przez główne, przez władze państwa, przez główne media i dlatego podejmujemy ten temat jako ważny.
Ile jest, jak że tak powiem, ludzi, tyle charakterów i każdy będzie miał swoje na pewno odrębne zdanie, no ale będzie ciekawie.
Będzie temat o mordach wołyńskich. Ja właśnie z Wołynia pochodzę.
Nie powinniśmy zapominać o cierpieniu ludzkości kresowej i zbrodniach popełnianych na Polakach w czasie drugiej wojny światowej przez organizacje ukraińskich nacjonalistów i Ukraińską Powstańczą Armię.
Ksiądz Tadeusz Isakowicz-Zaleski jest jednym z niewielu ludzi, którzy w naszym dyskursie publicznym prezentują zdrowy ogląd na tą sprawę, na kwestię ukraińską i wczoraj, i dziś.
Ja chcę powiedzieć o tym, jak bardzo te sprawy historyczne rzutują na teraźniejszość. To znaczy, można zrozumieć pewne procesy, konflikty na Ukrainie, jeżeli się zna właśnie historię Ukrainy.
To był temat y, trochę tabu. Raczej, raczej za bardzo się o tym głośno nie mówiło, a jeśli mówiło, to nie, nie do końca prawdę. A my znamy tak, jak naprawdę było.
W wyniku zorganizowanych zbrodni na Wołyniu śmierć poniosło około sześćdziesięciu tysięcy Polaków. To na zawsze wpisało się w karty historii. Ksiądz Isakowicz-Zaleski chciał zaprezentować Kresy też od tej pozytywnej strony.
Tam właśnie Polacy mieszkają, mają piękną kulturę, swoje tradycje, pieśni, że ta polskość no może jest trochę zgnieciona przez te obecne wydarzenia, ale ona tam funkcjonuje i myślę, że też trzeba powiedzieć o pięknie Kresów.
Duchowny zachęca także do przyjrzenia się Kresom z bliska.
Znam tutaj z samego Zgierza, że co roku harcerze tam jeżdżą, odnawiają groby, ale równocześnie zwiedzają, zwiedzają te tereny i myślę, że warto właśnie, żeby młodzież z Polski centralnej pojechała i zobaczyła tą inną kulturę.
Podczas wykładu zakupić było można książkę księdza Isakowicza-Zaleskiego na temat zbrodni sprzed lat, między innymi cieszącą się zainteresowaniem czytelników publikację Przemilczane ludobójstwo na Kresach lub wydaną trzy lata później książkę Nie zapomnij o Kresach.
To już wszystkie informacje, jakie przygotowaliśmy dziś dla Państwa. Proszę o pozostanie z nami. Już za chwilę rozmowa z marszałkiem województwa łódzkiego Witoldem Stępniem, na którą serdecznie Państwa zapraszam. Do zobaczenia.